Cześć, Marko, z Yuki i dzisiaj miałem nagrać Clash Mini, ale zapomniałem, że nie zrobiłem żadnego poradnika, jak pobrać, więc tak na szybko teraz wam pokażę i wtedy przejdziemy do samego Clash Mini. Był update. Sprawdzałem go trochę, ile z godzinkę sobie pograłem łącznie dzisiaj. No i co? Najpierw tak, musicie sobie nowe konto Gmail założyć. I wtedy tak, wchodzi się z byle jakiego konta na tym i wpisujecie TunnelBear VPN. Wtedy pobieracie, otwieracie, tam tworzycie konto, tam mail, tworzycie hasło i nie pamiętam, ja się dawno logowałem. No i wtedy wchodzicie, cyk. I teraz tak, tutaj macie 500 megabajtów miesięcznie, więc lepiej jak już się połączycie, zainstalujecie Clash Mini, to sobie wyłączcie, bo jak wyjdzie w tym roku Clash Mini, no to może to będzie trochę sadgę, jak od razu nie będziecie mogli pobrać, bo nie będziecie mieli megabajtów. Więc tak, jak zalogujecie wszystko, to macie taki obraz. I macie takie jakby z Mario i przesuwacie się tu, albo klikacie tu i wtedy macie tam United States, Kanada, United Kingdom, Argentyna, Australia, Austria, Belgia, Brazylia. I wy wybieracie Kanadę. Kanadę. Ja już tutaj sobie connecting. Wybieram sobie tutaj. Łączy mi się. No i mam już. I jak taka będzie linia zero-jedynkowa, no to znaczy, że się połączyliście. Ja sobie to na razie wyłączę, bo mi to na razie niepotrzebne. Albo dobra, sobie włączę. Żeby wam pokazać, że Clash Mini serio jest. Teraz wchodzimy tak szybko w sklep Play. I teraz wpisujecie Clash Mini. I tutaj nie ma akurat Clash Mini, ale to powinno być. Ja po prostu Zrobię cięcie takie małe i widzimy się, jak przeloguję się na inne konto. Dobra, już przelogowałem się, więc klikacie tutaj szukaj aplikacji gier oczywiście. Wtedy wpisujecie Clash Mini, ja sobie po prostu tu kliknę i powinno wam takie coś. Nie przejmujcie się, że będziecie mieli taką świąteczną ikonę. Ważne, żeby po prostu było ostatnia aktualizacja 28 lutego, Season 2 is here, itp. Itp. I jeżeli macie to Season 2 is here, no to bardzo dobrze. Czasami mogą być błędy, po prostu zobaczcie. Jeżeli jakby będzie Season 2 jakiś nowy, nie będzie takiego świątecznego klimatu, to znaczy, że był update. No i co, pobieracie. Ja tutaj już to mam pobrane. Nie chcę mi się odinstalowywać i potem się logować znowu. No i instalujecie, wtedy klikacie zagraj. Potem tam tworzycie konto. Możecie też z Supercell ID się zalogować na przykład konto, które macie połączone z Clash Royale, Clash of Clans, Brawl Stars, Boom Beach, Hay Day, chciałem powiedzieć Payday, Hay Day, chyba tak się ta gra nazywa, i na przykład Clash Quest, jeżeli ktoś ma, jeżeli nie macie, no to możecie sobie sprawdzić mój poradnik, macie link w opisie. Albo też Everdale, pewnie nie słyszeliście o tej grze, ale za niedługo o niej nagram. No i co? No i to jest prosta gra, jak dla mnie. W sumie to po prostu macie postacie z Clash of Clans i Clash Royale. Oczywiście niektóre są nowe, tutaj też macie skiny. Na przykład teraz też są takie sezonowe skiny. Według mnie tylko dwa są ładne. Czyli Mega Crab Skin do Mega Knighta i Real Champion Shelly Skin, tak się chyba to nazywa. Tak powinno. I to są według mnie ładne skiny. No i teraz tak. Sprawdzę też sobie update. Tak, wiem, że to są kluby i no i się bardzo z tego cieszę. Więc no. Bardzo mnie to cieszy. Jeżeli chcecie, żebym swój klan założył, no to piszcie w komentarzach. Też ostatnio się skończył sezon pucharkowy, że właśnie macie Splash Season. Trwa on 70 dni, czyli tak jak kiedyś w Brawl Stars, i macie do zdobycia czekajcie, już muszę zobaczyć. A, to są mini news. Nie pamiętam, gdzie były te informacje, ale tu chyba będą raczej. Tak, dostajecie na pewno Wave King.
Nie, Wave Master. I jeszcze co to. A, Fisherman. No. Też dostajecie skina do Bowlera. Big Fish skin. On jest serio ładny, mi się bardzo podoba. I dostajecie takie punkty mocy, ulepszacie sobie jednostki. Mamy tak, mamy Heroesów i Minis. Minis to są po prostu takie jednostki. Ja mam jednego z nowej aktualizacji, czyli Witchkę. Witchka jest kozacka, może nie jest bardzo silna, ale jest mocna. Swordsman, nie wiem o nim za dużo. On miał być na początku, z tego co wiem, ale no chyba poczekali aż na ten sezon. Mamy też Golden Gianta. On mnie najbardziej ciekawi. I Swordsman, bo Fisherman pewnie działa tak samo jak w Clash Royale. Że się przyciąga na przykład do wroga, albo przyciąga do siebie wroga. Nie wiem. Ale tutaj mamy Golden Giant. On jest healerem, z tego co wiem, tak? Mamy skina. Jak się on nazywa, to ja nie wiem. Mamy też Fishermana. I ten też jest taki sezonowy. Ogólnie nie wszystkie skiny mi się podobają. O, tutaj mamy nawet taki pack. No i dostaje się też skina do tego. Czekajcie, ja nadal nie mogę. Wave Mastera, o. To jest taki smok. Ładny, ale dobra. Nie będę już was zanudzać. Jeżeli chcecie, żebym kupił tego skina, żebym kupił jakiegoś z tego skina, to piszcie jakiego. Najwyżej pozbieram jeszcze gemy. Na przykład na Real Championa. Choćbym chciał tego Mega Craft skin, choć mi się chyba bardziej podoba Royal Champion, ten Shelly skin. Ale dobra, nie będę was zanudzać. Jeszcze tutaj mamy skiny, takie o, do witchki. Squidge. Mamy takie za Crystal Coiny. Tak, Crystal Coiny. Je się zdobywa ze skrzynek. One kiedyś były potrzebne, to były kiedyś Battle Tokeny, tak się chyba kiedyś nazywały. Nie pamiętam koniecznie. I potrzebowaliśmy je, żeby walczyć. Je też się dostawało ze skrzynek, tylko że teraz po prostu za nie można skiny kupić. Na przykład Party Wizard skin. Nawet nie wiem, jak to przeczytać. Taki price, trochę brzydki według mnie. Ta peka jest kozak. Mi się przypadkiem podoba. Jak włączycie sobie VPN-a, właśnie zapomniałem sobie wyłączyć, więc go na szybko wyłączymy.
Disconnect. Okej, wracamy. A, muszę... I zabieramy się do gierki. Serio, bo nie chcę was zanudzać. I zagramy sobie Rumble, żeby trochę dłużej było. Zagramy sobie tak dwa Rumble, żeby trochę wydłużyć czas tego, jak robię wam taki szybki poradnik. Okej, on ma Shielda. Tak go będę nazywać, bo on tak ogólnie się nazywa. Okej, tutaj Spear Goblin jest serio mocny na początku. On ma serio mocny atak pierwszy. Taki critical atak to jest. No i chyba na S pójdziemy z nim, tak? 1-0. Tutaj musicie 3. A nie, sorry, to nie są duesy. Tutaj najpierw musicie wygrać co najmniej dwa mecze, 3. Nie, raczej dwa. I wtedy po prostu przechodzicie dalej. Dobra, teraz będziemy walczyć z Fabian Luck. Luke. Lutz. I teraz tak. Tutaj może dajmy. Sorry, jeżeli słyszycie mojego psa, ale teraz coś on wariuje. To jest Rumble. Rumble to jest jakby taki rankingowa gra. Zdobywacie jak pierwsze miejsce 10 puch. Okej. Dobra. Fisherman serio tak ten się przyciąga do siebie. I to daleki ma zasięg. No nie wiem, czy on ogólnie ma ogólnie swój cel, czy po prostu przyciąga do kogo się da. Może tak na przykład tu, na przykład tak jak z drugiej strony jego kratki jakby może przyciąga, nie wiem. Zobaczymy, zobaczę. Jeszcze sobie więcej pogram oczywiście. Okej. Spear Goblina ulepszymy oczywiście. I ta mapa jest trochę słaba, bo tutaj są po prostu trampoliny, które odbijają. One nie są za bardzo dobre, bo jeżeli postawicie Herosa, to może zginąć. To jest wtedy najgorsze. No chyba, że taką pekkę albo mini pekkę postawicie, to wtedy to ma sens. Więc no i okej, no i wygranka. Wygranko. Chyba jeszcze jednego meczu raczej nie będzie. Tak, nie będzie. Z kim będę walczyć?
Hag. Chyba tak powinno się czytać. Zobaczmy, jakie on ma zestawienie. Ok, price. Ok, może przestawmy sobie. O, trochę tam poprzestawiajmy. Szkoda, że nie mam zbytnio wylewelowanych postaci, bo się właśnie dzisiaj sezon skończył i no, nie miałem czasu, żeby zagrać. Okej. Czy to dobrze, że tego Skeleton Gianta? No raczej nie. O kurczę. No to przegrałem. No to dead. GG. Ale czwarte miejsce. A z kim Hugs? Aha, my skończyliśmy. Dobra, top 4. Nie jest źle, nie jest źle, okej. Ogólnie teraz <laughs> są ciężkie misje, na przykład zabij 200 przeciwników, zdobądź 200 puch, do tego 200. Choć fajnie, teraz tak, ja nie spadłem sobie za bardzo, ja spadłem o jakieś 200 puch. Ogólnie levelowanie postaci, jeżeli teraz zagracie, to wy wymaksujcie sobie jak najwyżej swoje wszystkie postacie, wszystkie minis. Herosów to się nie dotyczy, im level nie spada. O, Shield Maiden. A, zanim przejdziecie tam chyba do logowania, to najpierw musicie przejść testową gierkę i tam potem i tam macie Barbarian Kinga. I po tej testowej gierce możecie wybrać swojego pierwszego herosa. Macie do wyboru Barbarian Kinga, Archer Queen i Shield Maiden. Chyba tak to powinno się czytać, sorry, jeżeli źle przeczytałem. I tak. Barbarian King chyba dostał buffa, to co wiem. A Royal Champion chyba dostał nerfa, tak samo jak Countess. I teraz tak. To będzie ciężki wybór. Ja wziąłem Shade Maiden. Na innym koncie mam Archer Queen, a na innym Barbarian Kinga. Barbarian King jest spoko.
Jest serio spoko. Nie jest jakoś mega silny, ale Archer Queen jest słabsza od Barbarian Kinga. Więc polecam wam tak, albo Barbarian King, albo Shade Maiden. Countess raczej nie wiem, czy w ogóle zmienili, że można wybrać inne, co wątpię. Może tego Wave Mastera, nie wiem. Sprawdzę, tam stworzę specjalnie nowe konto. Więc no, po prostu jak na przykład będziecie mieli nawet 20 level, czy tam nie wiem, jaki jest max level Herosa, to i tak on wam nie spadnie. Więc nie musicie się martwić, możecie z tego levelować. Ale minis ulepszajcie jak najbardziej, bo jak się skończy za te 70 dni sezon, to możecie zdobyć tak. Bijecie jak najwięcej, bo dostaniecie dużo gemów, dużo też dużo monet i chyba, nie jestem pewien, ale chyba właśnie tych crystal coinów. I weźcie sobie najlepiej, dużo zagrajcie, żeby wbić tam duży level właśnie w tym mini pass. I teraz możecie nawet levele kupować, ja nie będę, bo to jest bez sensu. Misje są łatwe, niektóre cięższe, to już zależy, na jakim poziomie będziecie. No i polecam wam wszystkie na 3, bo wtedy wam się te wszystkie gwiazdki sumują na skrzynce. Możecie dostać koks skrzynkę, że dostaniecie tyle nagród, takie dobre nagrody, tyle na przykład tych monet, tyle tych ulepszeń też, ulepszenia też dostajecie właśnie. Stąd mam na przykład do King Rangera jedną gwiazdkę już, do Knighta, do Spear Goblina mam dwie, do Archer mam jeden, do tego Guarda mam jeden, do Witchki mam jeden, ale to tylko dlatego, że otworzyłem skrzynkę. Skrzynkę chyba tak? Tak, tą skrzynkę otworzyłem, więc no łatwo było. Więc co, zagrajmy sobie jeszcze raz Rumble. Trochę za dużo gadam, sorry, ale chcę wam jak najdokładniej wytłumaczyć, o co chodzi w tej grze. Choć i tak sami się pewnie domyślicie, ale wolę wam, żebyście byli przyszykowani na takie coś. Też dzisiaj nagram od razu odcinek z Everdale i też wam tam będę dużo gadał, więc przyszykujcie sobie na jutro możliwe, że <laughs> jakieś jedzenie, picie, bo tam może być nawet i półgodzinny odcinek. Choć to jest taka spokojna gra.
Oj, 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 niestety. 1-0 dla tego typa. A jeszcze mam tak z dwie gry. Zobaczymy. Choć i tak raczej nie przejdę, jeżeli tą gierkę już przegram. No. Ok, jestem w grupie B. Spotkałem tylko raz osobę, która miała Wave Mastera. A teraz tak, tu, tu, tu. A Witchkę postawię. I teraz ulepszę Spear Goblina. Możecie sobie wziąć ten deck. On jest mocny. Ogólnie zamiast Witchki możecie wziąć na przykład Price'a albo nie wiem, Electro Wizarda może? Nie wiem, jak chcecie. O, wygrałem. Ok, czyli mam szansę, żeby się jeszcze dostać do jakby do ćwierćfinału. Tak to można nazwać. No i w sumie to jest raczej ćwierćfinał. I z kim zagram? Z Palomino? Nie, z Soniciem. Znowu. Znowu chyba z nim gram. Jeżeli nie, to przepraszam. Ale raczej z nim. Okej. A, powinienem zmienić. O kurde. Okej, zdążyłem. W ostatniej sekundzie. Oj. Barbarian King jest o tyle mocny, że ma tego swojego boosta i jak on taką witchkę chyba ma nawet na hita, więc okej. Okej. Okej, dostałem się do ćwierćfinału właśnie. A słuchajcie, chciałem powiedzieć, że tak od 1 kwietnia wracają live'y, więc no, będziemy tam głównie czekać na Spectra dwójkę. Też może trochę pobudujemy w mojej grze w Robloxie. Jeżeli ktoś nie wie, to tak, tworzę moją gierkę w Robloxie. Więc no, premiera kiedy to nie wiem. Choć mam już tam premierę jakąś zaplanowaną. No jak się potoczy, to zobaczymy. Okej. O! Okej, fajnie ten Barbarian King został. I zginie szybko. Więc... Oj, oj, oj.
O, Electro Wizard jest silny. Też raczej dostał buffa. Bo on kiedyś był useless, tak szczerze. Kiedyś go miałem oczywiście w deku, ale był i tak useless. No. Niestety nie udało mi się wygrać. Możecie też stworzyć gry dla znajomych. Na przykład mogę stworzyć i Rumble. Wtedy podajecie kodzik, nie? Ja wyjdę. Może na tych live'ach sobie pogram, może jak będziecie chcieli, pogram sobie z wami. Tak na przykład 1v1, zobaczymy. Będę wam oczywiście dawać fory, jeżeli będziecie słabi. Początkowi właśnie. No co? Są polskie kluby, o dziwo. Mało Polaków to gra. I myślę, że takie jeden update, myślę, że w kwietniu jeszcze będzie ten update, taki wielkanocny i bo na pewno będzie, bo pewnie dodadzą za questy jakiegoś skina, tak jak był skin Spear Goblina na święta. Tak samo mogą dać na przykład, nie wiem, do Mega Knighta, nie wiem, albo na przykład nie wiem, do Herosa skina, albo na przykład do Wizarda, Bunny Wizard. Nie wiem, jakby mógł wyglądać. Może słodziutko by to tak zrobili. Ale no cóż, więc myślę, że jeżeli będzie update wielkanocny, to po update to jak będzie ten update wielkanocny, to będzie globalna premiera tej gry. Podobno ma być w tym roku premiera i w tym roku raczej też będzie już beta testy Clash Heroes, więc jeżeli będą już sposoby, jak Clash Heroes zainstalować, to wam no to nagram i wrzucę. Pewnie w ten sam dzień, chyba że będę w szkole i albo nie będę wiedział. To tak 1-2 dni spóźnienia będą. No i co? To chyba tyle. No cóż, piszcie w komentarzach, który skin mam kupić. Puffer skin, Siren skin, Mega Crab skin czy Shelly skin. Macie te cztery do wyboru, więc piszcie. Napiszcie, czy chcecie, żebym zrobił własny kraj. Macie też tutaj topkę graczy. Ogólnie taki gracz mega spadł. Czy on w ogóle w tej topce jest? No nie wiem.
Ale go nie widzę nigdzie. No co? A nie, dobra, jest Music. On kiedyś był jeden w topce. Jeszcze w listopadzie. Dopiero tak świeżo, gdy wyszła ta gierka. No co? Ja wam dziękuję za oglądanie i trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć.